Siemaneczko, ludziska, z strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Democracy 4. Oj tak, demokracja jest i demokracja jest tutaj. Raport wyborczy? Oczywiście, że wygramy wybory. A co innego. Dobra. Muszę przypomnieć, co chciałem. A moim celem jest... No zdrowie jest już maksymalnie. Ale przynajmniej pozbyć się... O, widzę, że już spadają religijni. Przynależność. Tak, bo to rośnie. Sekularizacja powoli rośnie, więc niedługo ich niezadowolenie nie będzie miało znaczenia, ponieważ to i tak ich liczebność w państwie wzrośnie, tak jak troszeczkę konserwatystów. Bo jak tutaj przynależność zobaczymy, to widzimy o tym, że ich przynależność jest mocno tak naprawdę, no, strzeżone osiedla im ich zwiększa, nie? Jednak naprawdę powinienem powiedzieć zmniejszyć to, ale na razie zostawię tak jak jest, bo to ten gościu chciał. Zobaczymy, jak służby się mają. Wolność prasy, policyjne drony, podsłuchy telefoniczne, uzbrojona policja jest w 50%, służby wywiadowcze jest na 100%, karta i wygonitwa, bo to jest kamery, godzina policyjna, kamery CCTV. Aha, nie, to nie. Wszczepy są, tajne sądy, paralizatory i stosowanie tortur. Wolność prasy. Maksymalna wartość, okej. Dobra. Mamy 28 siły, bo nam tutaj dwóch słabnie. Dobra. Ja dalej potrzebuję rozwijać środowisko. Potrzebujemy ustaw. Rada Młodzieżowa, obowiązkowe szkoły sportowe, żadne obowiązkowe, zakłady odsalania, technika. Czemu nie wprowadziłem technikum? Nadwyżka mamy 7 bilionów na maksimum. Edukacja, technologia, pracowniczy budżet, pracownicy. Zastosuj zmiany. Jedziemy dalej. Nie, nie. Włóczenie na opiekę zdrowotną zwiększy równość, zwiększy ogólny dochód. Prywatna ochrona zdrowia rośnie. Państwowa spółka wodna, nie. Jakieś podatki, <laughs> nie. Wychwytywanie i składowanie dwutlenku węgla. To może być drogie, ale to wprowadzi, że emisja dwutlenku węgla nie będzie 3, mamy 7. To zróbmy sobie 2 i 7. I wystarczy, bo nic nie osiągnę na tych punkcikach. Lecimy dalej oczywiście. Fuzja. Duża firma internetowa ogłosiła, że planuje wykupić udziały swoich głównych konkurentów. Fuzja ta wymaga zgody rządu. Jeśli jednak na tej drodze powstanie jedno największe przedsiębiorstwo w kraju, to zablokujemy fuzję, bo to jest zasadniczo Nie możemy pozwolić na fuzję, żeby mielibyśmy tylko jednego dostawcę internetowego, no bo będzie nam dawał kupa hajsu. No to kapitalistom się to nie podoba, ale samotrudnionym i związkowcom tak. Dostępne są obietnice, nie będę niczego obiecywał. Wiemy o tym, że zbliżają się wybory, moja popularność mocno spadła, ale to i tak nie ma znaczenia, mamy wystarczająco, żeby wygrać. Ponieważ religijni pewnie mi się to nie podoba, ale oni nie mają znaczenia. Dla mnie najważniejsi są liberałowie, których mamy ich dużo, klasę średnią, kierowców i ekologów. Liberałom, co się nie podoba? Cenzura w internecie, no niestety. Służby wywiadowcze, tajna policja, podsłuchy, karta identyfikacyjna, kontrole graniczne, policyjne drony, regulacja mediów społecznościowych, zakaz handlu w niedzielę, prawo do identyfikacji. Okej, prawo do identyfikacji wyborców, tak, bo to jest oficjalny dokument, mogę zwiększyć na dokument z zdjęciem lub po prostu dowolny, bo to, aha, bo to frekwencję wyborczą zmniejsza. Lub po prostu anuluj politykę. <laughs> I tyle. I powinno się im spodobać. Dobrze. Okej, liberałom korupcji się to nie podoba, kampania nie, rolniczy dozór więźniów nie. A to ograniczone dotacje łowiectwa, ekologom środowisko się podoba, niezamożni, turystyka, rolnicy. Rolnictwo spada. Ja to przypadkowo zdjąłem? Limit wsparcia, nie. Nie. Proporcjonalne kraje zwiększa równość, niezamożność, socjalizm, socjaliści. Kapitaliści zamożni i wysokie zarobki spadają. To jest kary chyba proporcjonalne do, mi się wydaje. Okej, no to popatrzmy sobie po prostu na tutaj. Zdrowie, długość życia rośnie, okej. No, na rzecz sprawiedliwości społecznej, spoko. Poczta państwowa. Kapitaliści tego nie lubią, socjaliści to lubią, socjaliści bezrobocie spada, produktywność i budżety. Wiecie co? Po co mi poczta? <laughs> Zamykamy, nie ma. Kolejna rzecz wylatuje, poczta państwowa. Oczywiście robimy na pozytywną. Wybory. Nawet nie muszę się patrzeć, wiadomo, że mam na łatwo. Więc zasadniczo o zielona wspólnota ma teraz większą przewagę niż partia absolutnej jedności. Odejść jako zwycięstwa. I aha, możemy dalej grać, dobra. No to gramy dalej. Kogo możemy wymienić? Jego? Ten jest połówka, połówka, połówka. Ten jest chyba najsłabszy, ale...
Możemy go wymienić, bo to nie będzie działało na jednego i powołamy gościa od gospodarki, który będzie miał największą lojalność. Proszę, mamy gospodarka, lojalność jest wysoka, na pewno doświadczenie nawet pani ma. To powołujemy cię. I możemy zamknąć, dobrze. Tu mamy przestępstwo sieci. Liczba przestępców w sieci w terenie naszego kraju drastycznie spadła. Nie ma powodu do zmartwień, tak. I zaś internet nam urwało, kurde! Bo to był ten synek, który wchodził, urwie się od internetu, ale jestem hardcorem, no i jednak udało mu się, urwał nas od internetu. Więc kontynuujemy. Oczywiście zasadniczo już dwa razy przeszłem grę. Nadwyżkę mamy 4 biliony, bo skasowałem pocztę państwową. Będzie już tylko wyłącznie poczta prywatna, bo nie ma sensu utrzymywać czegoś, co i tak w sumie zasadniczo jest bez sensu. Mamy 24, mało. Stypendia uniwersyteckie są na full. Kampania ograniczenia CO2, regulacja, dotacje na kluby młodzieżowe, obowiązkowe liczniki wody. Ulepszamy. Tu mamy badania nad komórkami macierzystymi, religijni konserwatyści tego nie lubią, to nie. Technika na full. Nadawcy publiczni. Okej, państwowy nadawcy może uznawać bezstronne i nie... Aha, niby bezstronne, tak. Kapitaliści tego nie lubią, socjaliści edukacja rośnie, bezrobocie spada, stosunki z zagranicą rosną. No to nic nie... I wychodzę, dobra. Było to, nie? Żarcie, darmowe zajęcia dla nowych rodziców, full. Obowiązkowe lekcje językowe, napięcie rasowe spadają, znaczy tak chyba. Pasja się nie potrzebą. Edukacja, stosunki z zagranicą, handel międzynarodowy, zainteresowanie migracją rośnie, bo znamy języki obce. Okej, tu są normy, tu mamy obowiązkowe lekcje języków obcych. Etykietowanie żywności, tu mamy nasze zabezpieczenie, ale widać, że jeszcze wiele rzeczy rośnie. Tu zmniejszyliśmy, no bo nie, zasadniczo dotację na sztukę troszeczkę zmniejszyłem, ale to tylko troszeczkę. I mi się wydaje, że chyba to wszystko. To powinno być na full. Okej, i mamy coś tu jeszcze do zdrowia. No dużo nie możemy zrobić. Będziemy musieli po prostu zwiększyć podatki na konsumpcja tytoniu. Zróbmy tak i tura. Kolejne wybory za nami, oczywiście. A to cały czas próbuję Środowisko polepszyć. Zakaz testów na zwierzętach. Grupę nacisku przełożyły się rządowy projekt zakazu wszelkich eksperymentów na zwierzętach. Obecnie osób sporo pracuje w branżach powiązanych testy na zwierzętach. Te badania oczywiście zakazujemy testy na zwierzętach, PKB spada, bezrobocie rośnie, empatia rośnie, ekolodzy rośnie. A to jest ważne, bo moja popularność głównie się opiera na ekologii. Okej. Zamożni. Dużo zamożnych mamy już. Religijni oczywiście nas nie lubią, ale oni nie mają znaczenia. Okej, grupa fokusowa. Zmiany. Kompas. Aha, szliśmy stąd, spadliśmy do liberałowie, nie? Kapitaliści, kapitalizm liberalny, coś takiego. Tak pomiędzy, jeżeli chodzi, a między socjalizmem a kapitalistem jesteśmy, ale na pewno jestem liberalem niż konserwatystą. Okej. Ciekawe, ciekawe. Tam jeszcze nie byłem, my to sobie sprawdziliśmy. Nie, tutaj nie będzie problemu. Okej, dobra, mamy turę, mamy 22. Będziemy w stanie teraz coś zrobić, żeby zwiększyć... Aha, to skasowałem, bo to było bez sensu. Vouchery na opiekę zdrowotną są bardzo dobre. Dotacja na badanie. Zamożni technologia, okej. Okay. Modlitwy, zakaz tytoniu. Nie, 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 bo to są pieniądze. <laughs> Nie, to jest głupie. Dobra, weźmy te vouchery, bo to będą wtedy mogli tak. Środek, który ma sprzyjać rządowi prywatnej opieki zdrowotnej, wprowadzając jednocześnie, że wszyscy będą mieli do niego dostęp. Każdy otrzymuje wystawione przez państwo vouchery, które może wykorzystać tylko na opiekę zdrowotną w sektorze prywatnym. Jeśli to inne podejście niż wyłącznie podstawowej opieki zdrowotnej. Dzięki voucherom szpitale mają prywatnych właścicieli. Karta medyczna nie jest zatrudniona przez państwo. Okej, te vouchery wydają mi się ciekawe. 18 Tak, 18 bilionów by nas to kosztowało. Więc mogę zrobić do 3 maksymalnie. O. Ubóstwo, socjalizm, prywatna i kapitaliści. Okej. Bardzo drogi pomysł, panie, miałem. <laughs> Dobra, kolejna tura. Bo czasem trzeba po prostu się turować, żeby były zmiany. Przemysłowe odkrycie naukowe, okej. Przejście na samochody elektryczne, wow! W naszym kraju opracowano nową technologię budowy baterii, okej, która zmieni sposób zasilania maszyn w całym świecie. Dzięki podwojenemu gęstości pojemności można projektować i istnieć produkcję stosowania mniejszych ogniw. Tworzymy nowe, wcześniej osiągalne produkcje zasilania bateriami. Oto wyprowadzone działania naszego rządu. Super. Unikanie podatkowania między... Tak, ale tutaj muszę cały czas zmieniać... Podatek obrotowy zmniejszać powolutku.
Ok, ile mamy nadwyżki? Pół miliona tylko. Zadłużenie jest 5,45 bilionów. Popularność bardzo rośnie. Vouchery faktycznie dały radę. 30 mamy. Co tu możemy zrobić? Inicjatywa dotycząca. Okej, popyt na ropę po prostu spada. Projekt do przykrywania dochodów. Okej, to można na tym zarobić. Kapitalistom i stosunki z zagranicą się to nie podoba. PKB, użytkownicy samochodów, kapitaliści. Okej. Podatek. Jawne podanie. Podatek od pustych domów to jest ciekawe. Proedukacyjne ulgi podatkowe. Okej. Do 5 bilionów może kosztować. Prywatne szkoły, wysokie zarobki, średnie zarobki, zamożni, średnia klasa, kapitaliści. Socjaliści niezamożną się to im nie podoba. Są ulgi podatkowe. Ulgi podatkowe na ten. Ulga podatkowa dla małżeństw, ale liberalizm mi to się nie podoba. Podatek od transakcji finansowych. Okej. Podatek wyznaniowy. Podatek od absolwentów, podatek od posiadłości, podatek od linii lotniczych, podatek od usług i towarów w internecie. Okej, to się ludziom nawet bardzo podoba. To oczywiście będą musieli wtedy płacić im podatki. To nawet do 10 bilionów jestem w stanie z tego wyciągnąć. Podatek od dóbr luksusowych. Okej, zamożni, kapitaliści, wysokie zarobki, dobroczynność spada. Równość i socjalizm rośnie. Nie wiem, czy ten nie wprowadzić. Kapitalistom się to nie podoba. Kapitaliści, oni gdzieś tu są. Patrioci, konserwatyści zamożni, religijni, rolnicy, młodzież, emeryci, dojeżdżający, rodzice. Kapitaliści. No, zasadniczo ich jest dość dużo. No nie chciałbym aż tak ich wkurzać, choć lubię ich wkurzać. Co mamy tutaj? Jest zakaz? Nie, bo to może tylko popchnąć nas bardziej do... Tu jest zakaz używania węgla. Dywidendy. Inicjatywa na rzecz elektronicznej tego, dobra. <laughs> Emisja dwutlenku węgla, kapitaliści. Ceny metali ziem rzadkich spada, zwiększa wydajność. Tak, to będziemy musieli wprowadzić. Wprowadzimy. Celem inicjatywy jest na rzecz ekologicznej elektroniki to zmniejszenie odpadów elektronicznych, szereg środków do czystych projektów. Tak, będziemy po prostu... Ceny metali ziem rzadkich spadają. Kapitalistom i emisja dwutlenku węgla się to nie podoba. Rośnie wydajność elektryczna i ekologom się to podoba. Mogę do maksimum od razu. To będzie dobre. I chciałem jeszcze To mamy? Dalej niedobre. Tutaj Ministerstwo Zapobiegania. A, to Ministerstwo Zapobiegania. Dobra, bo to niezamożni, empatia spada. Biurokracja rośnie, średnia konserwatyści to lubią. Anulujemy już tą politykę. Nie jest nam potrzebna. Może uda nam się wywalić biurokrację nadmierną. Sygnalistka. Kontrahentka współpracująca ze służbami specjalnymi rzuciła światło na cenną stronę wojny z terroryzmem. Czy powinniśmy wnieść oskarżenie przeciwko niej i zrobić wszystko, co w naszej mocy, by postawić ją przed sądem? Czy też reformować służby specjalne i przestać się nadużyć? Okej, wnieść oskarżenia, zreformujemy, bo może patriotom się to nie podoba, ale patriotom bardzo mało, liberałom i stosunki za granicą, super. O to chodziło. Popularność mi wzrośnie, ja mówię, patrioci są gdzieś tam na samym dole. Liczebne, oni po prostu zasadniczo nie mają nic do gadania. Dobra, wniosłem prawo, które powodowało to. Git. Więc powinno być nieco lepiej. Tak, obowiązkowe prace dla bezrobotnych. Niezamożni spadają, socjalistom się to nie podoba, bezrobocie, empatia i socjalizm spada, klasa średnia PKB i kapitaliści rośnie. Okej. Dotyczące dotacje na badania sztucznego mięsa. Ceny żywności spadają, rolnikom się to nie podoba, rolnicy przynależność spada, rolnicy dochód spada, ekolodzy diety roślinnie rośnie. Dopłaty, ministerstwo tak, bo myśmy to skasowali, bo to było już średnie. To jest konsumpcja alkoholu, jeżeli byśmy chcieli... Bo tutaj mamy polityka jednego dziecka, bezwarunkowy dochód podstawowy, a to <laughs> zakaz posiadania drugiego domu. Międzynarodowy projekt syntezy nuklearnej. Okej, ekologom się to nie podoba, popyt na ropę i bezrobocie spada. Wartość energetyczna, technologia, stosunki za granicą, przemysł energetyczny rośnie. Gospodarka. Tu mamy... Nie. Usługi publiczne. Coś miałem... A to potem później dostaniemy. Co my możemy tutaj wprowadzić? Jeszcze nie wiem. Gumowe kule, paralizatory, nieograniczone dotacje łowiectwa. To jest dobre. Płatne drogi możemy wprowadzić. Kierowcom się to nie podoba. Użytkownik samochodowy równo zagęszczenie ruchu, kierowcy dochód. Okej, zakaz używania samochodów o dużym spalaniu. Popyt na ropę, użytkownik samochodów, kierowcy, środowisko i emisje, ekolodzy i przejście na samochody elektryczne. Czemu nie? Podoba mi się to. Ograniczenia. Tanie to.
Okej. Widzę, że tylko ekologom i przejście na samochody to tylko robi. Dobra. Wystarczy. I odpaliło się w końcu. Ale tu walczę z środowiskiem. Bakterie odporne na antybiotyki. Odporność antybiotykową urosła do rangi poważnego problemu. Nadmierne wykorzystanie antybiotyków w medycynie i w przemyśle hodowlanym dało początek różnym bakteriom odpornym na działanie lekarstw, co kolei skutkuje powrotem chorób, które niedawno uchodziły za całkowicie zwalczane, więc będziemy mieli reprezentacja narodów odpadła z Mistrzostw Świata. Ojej. Osiągnięcie odblokowane. Dzieci to nasza przyszłość. Okej, mamy jakieś osiągnięcie. Dzieci to nasza przyszłość. Okej, mam osiągnięcie. Okej. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, to jest tu. Środowisko słabe. Musiałbym środowisko polepszyć. Jak środowisko się ma? Środowisko było tutaj. Popyt na opiekę zdrowotną. Zdrowie. Zdrowie jest full. All time full. Stabilność wysoka. Tu jest chyba. Środowisko jest na poziomie 52. Coś tutaj, podatek od opakowań. Co to robi? PKB to powoduje. Użytkownicy samochodów i podróże lotnicze. Więc musimy zrobić wszystko na temat samolotów i samochodów, niestety. Okej. To co, podatek od samochodów? Dobra, najpierw tak, najpierw wprowadzimy inicjatywę. Po prostu, bo to ogólnie zwiększa, że wszystkim się to podoba, mieszając popyt po prostu na ropę. Idziemy po prostu, żeby wszyscy przesiadli się, a samemu to już wprowadziłem chyba ten podatek od budowania, ograniczenia ruchu, bezrobocie, użytkownicy samochodów, kierowcy. 2 biliony. Weźmy, zmniejszmy to na mniej. Nie będziemy już budować dróg. Okej, o co chodzi? Unikanie opodatkowania. Ale to tak już spadło trochę. Muszę podatek obrotowy zmniejszyć. Okej, to zróbmy to. Podatek obrotowy. 3,6, 3,5, 3,3, 3,2, na 16%. Trochę stracimy. Dobra. Ustawa dotycząca ukrytego zatrudnienia. Okej, w ostatnich latach znacznie przybyło przedsiębiorstw oferujących pojedyncze zlecenia bez uregulowania godzin pracy. Zaliczają się do nich firmy oferujące aplikacje taksówkarskie. Niektórzy aktywiści uważają, że taka forma pracy za unikanie zatrudnienia.
Które mają zwolnić firmy od obowiązku zapewnienia pracownikom urlopu czy zasiłku chorobowego. Krytycy tego rozwiązania uważają, że ten typ przedsiębiorstwa należy traktować jak zwykłych pracowników. Zostaw obecne przepisy w spokoju. Nie, poprawiamy to. Kapitan się to nie podoba, niezamożni rośnie. Ma być to usankcjonowane. Nadwyżka dalej jest, bo dopiero będę zmniejszał podatek. Za to wprowadzę nowy. Podatek od hipermarketów, tak, bo kapitalistom się to podoba, użytkownicy samochodów spadnie i PKB spadnie. Ale PKB jest problemem środowiskowym, więc robimy tak. Będzie to 4 biliony. Damy na 40%. Coś możemy jeszcze poprawić, coś może, nie wiem. Okej, dotacja do małego biznesu. Prawo prawo związkom zawodowym. Zrównoważone mogę zrobić. Tydzień top roboczy rośnie. Okej, mogę po prostu zmniejszyć. Żądanie ofiarodawcy. To co ty chcesz? Okej, jeszcze to. Uzależnienie od mediów społecznościowych, okej. Zmniejsza to dotację na kluby młodzieżowe, prędkość internetu, technologia i PKB. O, ale fajne rzeczy się tu pojawiają. Dobra, to chcesz. Podatek od absolwentów. Mały. <laughs> Minimalna. Będzie 2 miliony, 19 milionów. Co powoduje? Młodzież się to bardzo nie podoba. I socjalistom, kapitalistom tak. Międzynarodowa różnica na poziomie zamożności rośnie. Wielki mróz! Wiedziałem, stare baby miały rację. Wielki mróz przybył. Aha, to wszystko w tej turze. Okej, mamy tu nowe pytanie. Połączenie z lotniskiem. Planowana jest budowa nowego lotniska dla stolicy. Daleko od centrum miasta. Jaki środek transportu powinienem posłużyć za główne połączenie w autobusy oczywiście. Wykorzystanie autobusów, środowisko, ekolodzy, kierowcom się to nie podoba. Tak. Duże lotnisko jest potrzebne do tego. Deficyt mamy 2 biliony, bo zmniejszyłem podatki. To wprowadziłem nowe podatki. Podatki od supermarketów będą teraz. Jeszcze tam jakieś podatki weszły, ale i tak będę musiał szukać. Może to se zrobimy. Bo to nie lubią kapitaliści oczywiście. Podatek od towarów luksusowych. Jawne zeznanie podatkowe. Podatek od pustych domów. Emeryci, zamożni i kapitalistom się nie podoba. Młodzieży się to podoba. Socjalistom, rolnikom.
To są regulacje. Podatek od transakcji finansowych. I to zawsze nie będzie się podobało. Podatek wyznaniowy jest taki śmieszny. To się nikomu nie podoba. A religijnym to rośnie, liberałom to się nie podoba. To oczywiście, że nie wprowadzę. Dobra, podatki luksusowe, nie? To będzie chyba najlepiej. Ale to nie, to nie jest dobre. Podatek od pustych domów weźmy sobie. Emerytom i kapitalistom zamożnym się to nie podoba. Socjaliści, młodzież, socjalizm rośnie. Weźmy sobie maksymalną wartość. I tyle. Oczywiście, że będziesz popierał. Unikanie opodatkowania powolutku. Znaczy nie dojdzie nam do tego. A słynny muzyk, zawsze słynni muzycy nie za bardzo mnie trawią. Tak to już czasem bywa. Deficyt mam 1 bilion, ale muszę poczekać, aż patrzcie na religijnych, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, jaka ich przynależność już, bo sekularyzacja społeczeństwa już na tyle wzrosła, że religijni już, jak patrioci, nie mają już żadnego znaczenia. <laughs> Dobra, więc będziemy już kończyć nasz tutaj wspaniały odcineczek. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał. Robi się coraz ciekawiej, tak czy siak. Więc na dole wszystkie linki w opisie, góry na poprzednie odcineczki, które zapraszam. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. Cześć, cześć, z tego fajnie było. Cześć, pa! Następnego, pa!